Piosenka. Coś tam. O.
Najlepszy być! Naprawdę chcę! Jak nigdy dotąd nikt! Zdać muszę ważny test! Wyszkolić wszystkie z nich! Kraj przemierzę wzdłuż i wszerz! Znajdę w sobie moc! Świat Pokemonów zrozumieć chcę! Odnajdę wszystkie, bo Pokemon, czyli wszystkie masz ty i ja! Musimy ocalić świat! Pokemon to przyjaciel mój! Ramię w ramię.
Kurwa, prawie umarłem. 500 osób wyszło. Ah, jebać was. Ci co wyszli. Ała, mój palec. A. O kurwa, łeb mnie rozbolał jeszcze. Dobra, kurwa, ale nie łeb teraz zaczął napierdalać.